Dostałem dziś ciekawy cynk. Pamiętacie tego brutala Rhino? Okazuje się, że ubiegłej nocy niemal uciekł ze swej celi na tratwie. Jakim cudem? Nikt nie umiał mi odpowiedzieć na to pytanie, ale zostałem zapewniony, że trafił do lepiej zabezpieczonej celi. Nie znam się na więzieniach o zaostrzonym rygorze, ale czy przypadkiem każda z cel w tym przybytku nie powinna być lepiej zabezpieczona? Przecież mówimy o ważącym trzysta kilo wariacie z niezniszczalnym rogiem. Skoro istnieje lepiej zabezpieczona cela, czemu od razu go w niej nie zamknęli?